Witam w kolejnym odcinku. Naprawiłem swój sprzęt. Mogę ruszać dalej. Dzisiaj przede mną ważna misja. Idę na miejsce katastrofy śmigłowca, którego widziałem wychodząc z podziemnego garażu hotelu. Muszę sprawdzić, czy ktoś przeżył.
You find anything?
W sumie nie wiem, po co mi ta informacja, ale pomóc trzeba. Może się okazać, że we wraku będzie działała radiostacja, chociaż znając mojego pecha, pewnie też uległa zniszczeniu.
Over, I'll be sitting pretty. I got all kinds of stuff.
Uff, ledwo żyję. Jestem już prawie na miejscu, muszę uważać. Kto wie, czy zombiaki już nie zajęły się przybyszem. Tak myślałem. Ostrożnie. Uważajcie. Co to do cholery jest? Co za paskuda, lepiej się odsunę. Ten zombiak został rozsadzony gazami gnilnymi. Coś mi się wydaje, że przybył mi nowy rodzaj przeciwników. Pewnie z czasem te wszystkie zombiaki będą się tak rozpadać. Widzę pożar. Tu jeden wcześniej wybuchł. Za wysoko.
Udało się przecisnąć. Nie wygląda to dobrze. O, jakiś typek jednak się uratował. Widzę, że miałeś farta.
My name is Nikolai.
Mam na imię Mikołaj. Jak widzisz, ten cholerny helikopter runął na ziemię zamiast zabrać mnie z tej pieprzonej wyspy.
As you can see, this piece of shit helicopter that was supposed to get me off this fucking island crashed.
Gdyby tylko był rosyjskiej produkcji.
Figures, it wasn't Russian. We need to get out of here, my friends.
Musimy się stąd wydostać.
Soon this place will be swarming with those things.
Wkrótce zaroi się tu od tych stworów.
Before we crashed, I saw a bunker by the beach.
Przed katastrofą zauważyłem bunkier niedaleko plaży.
Once inside, it would be a great place for us to hide.
To byłaby dla nas świetna kryjówka.
Very defensible.
Idealna do ochrony. Niestety w pobliżu jest całe mnóstwo zakażonych.
Unfortunately, it's surrounded by those infected freaks. If you can get us to the bunker, I guarantee I will get you off this goddamn island.
Jeśli doprowadzisz nas do bunkra, zagwarantuję ci ucieczkę z tej cholernej wyspy. Ciekawe w jaki sposób. Ale dobra, pójdę z tobą, sprawdzę tylko mój sprzęt. Nie jest źle. Gdzie się spieszysz? Trzeba być ostrożnym. O cholera, szykuje się niezła jatka. Załatwieni. Zaraz, a ten gdzie poleciał?
We should keep moving.
Jest. Widzę, chłopie, że tobie też się trochę oberwało. Musisz bardziej uważać.
Było niewesoło. Chłopie, ty ledwo żyjesz, zamknij się w tym bunkrze i nie wyłaź przez tydzień. Ledwo chodzi.
Spasibo, my friends.
Dziękuję, przyjacielu, masz tu coś za fatygę?
Here's a little something for your trouble.
No dobra, trzeba się trochę rozejrzeć.
The helicopter crash was unfortunate.
Anything good in here?
O, jest tajne przejście do latarni.
It is time we begin working on Plan B.
Świetnie, coś sobie naprawię. Może się przydać.
Come.
Chyba coś jeszcze ode mnie chce. W normalnych okolicznościach mógłbym zadzwonić do moich towarzyszy.
Normally, I would have called my comrades right after the crash to have them pick me up within a few hours, but my satellite phone was also unfortunately destroyed.
Wyciągnęliby mnie stąd w ciągu kilku godzin. Ale niestety mój telefon także uległ zniszczeniu.
I need you to go into the city, find my restaurant, Cafe Kiev, and tell Sergei there to give you a satellite phone.
Musisz wybrać się do miasta i znaleźć moją restaurację, Cafe Kiew. W środku będzie Sergiej, powinien dać ci swój telefon satelitarny.
Bring it to me, and we will be off this piece of shit island in no time.
Przynieś mi go, a znikniemy z tej wyspy w mgnieniu oka.
Interested?
Mogę spróbować?
I can do that.
Good, good.
Dobrze, daj mu ten sygnet.
Give him this ring.
Będzie wiedział, że jesteś ode mnie.
He'll know you came from me. Now go.
O, jakiś włas. Słyszę tego nowego, to nie był dobry pomysł. Jakieś drzwi. Trochę zardzewiałe. Ciekawe, czy w każdym bunkrze mają warsztat. Nie znam tych okolic. Kolejna część nudnej lektury. Brązowa czaszka, nie wiem, do czego mi się przyda, ale wezmę.
What we got here?
To też wezmę. Wychodzę. Zobaczę, gdzie mnie przeniosło. Całkiem spokojnie tutaj. Zamknięte. Przez płot też się nie przecisnę. O, można wejść na górę.
Spróbuję tam skoczyć. Ładny widok. W sumie niedaleko od latarni. O kurde, chyba sobie skręciłem kostkę. Trochę boli. Na szczęście nie jest tak źle, mogę biegać. Nic nie zostało, samo żelastwo. Do tej skrzyni nie zaglądałem.
What's in here?
Nie, nie biorę. To była niezła bójka. Będę wracał do latarni. Na dzisiaj mam dość przygód.
Też fajny widoczek.
Where the hell did I put that?
Jak dobrze być w domu.
You find anything?
Tak sobie myślę, że powinienem wpaść do syna moja, interesował się tym helikopterem.
Keep looking, please.
Zajrzę przy okazji do Maxa, muszę mu przekazać wiadomość.
Let's see what we got.
Dawno tu nie zaglądałem. Biedny sukinsyn, myślałem, że mu się uda.
Oh, poor son of a bitch. I thought he'd make it. Guess I was wrong.
Niestety pomyliłem się.
Thanks anyway. I appreciate the help.
Dzięki mimo wszystko, doceniam to. Pamiętacie, ten typek z domków na wodzie mówił, że ma dość żony. Opchnę jeszcze Wayne'owi trochę szmelcu.
I heard this scourge came from outer space.
Teraz mogę iść do syna moja. Jestem z powrotem.
Every little bit helps us hang on a little longer.
Nawet najdrobniejsza pomoc pozwoli nam przetrwać trochę dłużej. Kolejny projekt. Świetnie.
It's a big, powerful truck, but we need to turn it into a bloody tank.
To wielka, solidna ciężarówka, ale musimy ją zamienić w czołg.
We need to reinforce it and make it unstoppable.
Musimy ją opancerzyć i przerobić na taran.
You up for that?
Piszesz się na to? Nie ma sprawy.
Yeah, okay.
Good. There's a workshop not far from the lighthouse.
Dobrze, niedaleko latarni morskiej jest warsztat.
You'll find what you need there.
Znajdziesz tam potrzebne części.
You know how to weld?
Umiesz spawać.
Let's just pray the mechanic's still alive then.
W takim razie módlmy się, żeby mechanik nadal żył, inaczej będziemy musieli poszukać kogoś innego.
We'll need to find somebody else.
Dobra, ale to jutro. Na dzisiaj mi wystarczy. Do następnego odcinka. Cześć.